Jesteśmy we Wrocławiu i widzimy, że tutaj Wrocław oszczędza prąd. Jest ciemno. Także przejechaliśmy teraz dwie ulice, totalnie ciemno było, tutaj się lekko rozjaśniło, bo widać samochody, ale latarnie nie świecą.
W tym hotelu żeśmy spali.
Aha, faktycznie.
Na samej górze.
Tutaj mieszkaliśmy, mieliśmy tutaj pokój na samej górze. Walentynki tu spędziliśmy, nawet film jest na kanale. Także Piotrek mi zawsze tak macha zza kamery, wy tego nie widzicie. <laughs> Ja mówię, mówię i widzę już paluch, że chce mi powiedzieć koniecznie coś, ale ja mówię, mam nawijkę, to mi nie chce przeszkadzać. Dobrze, zaczynamy nowy film. Parking podziemny płatny pięć złotych, a w Poznaniu płaciliśmy siedem. A widzicie tam daleko Sky Tower? Tam też mieliśmy apartament na moje urodziny. Także też jest film na kanale.
Dotarliśmy do Wrocławia. Auto zaparkowane. I poruszamy się w stronę rynku. Ciepło, fajnie.
Minus jeden.
Ubrani. I już.
A, ciepło ubrani.
I już się zaczyna.
Jarmark.
Przyłączamy kamerę.
Tutaj to jest ludzi. <laughs>
O, hot, Corona Hotel, tutaj byliśmy.
Tak, tutaj byliśmy na Sylwestra z Aleksandrusiem. Także też może linka dam. Gdzie my nie byliśmy? <laughs>
Nie mogę robić?
Ozdoby świąteczne.
O, pierniki. O, te syrki.
Mhm. Oscypki.
Eee, bez, poproszę. I dwa.
Trzy złote, taki zwykły.
Zakopanego, z Zakopanego przyjechałeś.
Mhm.
O, tutaj coś jest ciekawego. Tutaj coś fajnego.
Mm.
Nie,
Mhm. Szyneczki.
Witamy, witamy serdecznie. Jesteśmy na jarmarku Bożonarodzeniowym we Wrocławiu.
Zapraszamy do oglądania. Zobaczcie tutaj, jakie słodkości. Lizaki. Kocham cię. Zobaczmy, co tutaj mamy. Oho, ho. O, degustacja. Tutaj jest degustacja win. Isa, tu jest degustacja win.
Nie, nie. Ale pięknie. To jest trzynasta edycja jarmarku Bożonarodzeniowego we Wrocławiu. Od trzynastu lat już tutaj się odbywa. Jest to najpiękniejszy jarmark w Polsce. Naprawdę rewelacyjny i warto go zobaczyć. O, nawet ten sam Transformers, co w tamtym roku, jak byliśmy tutaj.
Nie, nie.
Ale pachnie! <laughs>
A tam mają dalej bitą watę.
Mniej więcej jest tak samo, jak w tamtym roku, prawda?
Tak, tak, tak samo wszystko.
Tak, nawet te postacie stoją w tych samych miejscach.
Isa, bita wata.
I chciałam zauważyć, że tutaj iluminacje świąteczne wszystko odpalą drugiego grudnia, więc drugiego grudnia wypadałoby tu się pojawić. Zobaczymy, jak będzie pan gra. Zobaczymy, jak to będzie z naszym czasem. Możliwe, że przyjedziemy tu drugiego grudnia. Wypada to akurat w piątek.
Jaka wata wielka. Chyba nie.
Nie, mi się wydaje, że tam było raczej. Wracamy. Same słodkości. Ho, ho, ho. Ale ładny.
Szukam męża, jest mąż. <laughs>
Jestem, jestem. Jestem. A tutaj miody. Po dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt złotych. Co to jest? Miód płyt pitny. Lwecki. Ale wypas. O. A tu widać słodkości. Ho, ho, ho. Proszę, jaka degustacja duża. Ho, ho, ho. Mały szot. A tu można sobie kupić małego szota. Albo dużego szota. Proszę, jakie ładne buteleczki. Tutaj mamy skrzata, którego czapkę trzeba dostać trzy razy, żeby mieć szczęście, żeby się marzenie spełniło. I pomyśleć trzeba marzenie.
Konsumpcja dania z grilla. Golonka. <laughs> Spójrzmy, co tu jest. Ale pachnie. Uuu. <laughs> Mm. Pyszności, prawda? Dzieci płaczą, denerwują się. Zimno im. Raj dla dzieciaków, żelki. dziesięć złotych sto gram.
Tutaj chałwa jest. Tu barszcz czerwony i zapiekanka. Ktoś miał ochotę. Iza właśnie nagrywa.
Materiał dla was.
Ale pachnie. Owoce w czekoladzie.
O, jak sprawnie to idzie. O, patrzcie, jakie fajne jabłko w lizaku. trzynaście zeta. Takie coś żeśmy wzięli.
Imiona. Jest Iza. Haha. Ewelina. Pozdrawiamy. Same dziewczyny. Olga. Pozdrawiamy Olgę. <laughs> Tak mi się akurat przypomniały.
Jest Iza.
Widziałam Izę. O, są chłopcy.
Jest i Piotr.
Piotrek nagrywa. Popatrz, cofnij się, krok. I pomachaj. Czekaj, czekaj, jeszcze. O, tak.
Oho, ho. Świat poduszek.
Pokemonowa jest.
A, faktycznie. Ale fajne. Jest tutaj.
Popatrz. Świnka Peppa jest nawet.
A, faktycznie.
Jo. <laughs> I tutaj jest. Popatrz tu.
O, ten fajny.
Fajne.
No. Nawet Lewandowski się załapał.
Lewandowski jest. Tak, już w nowym klubie.
Minecraft.
Minecraft. Fajne te podusie. Zobacz, jaka fajna. Minecraftowe. Po dwadzieścia pięć złotych są. Świąteczne. No ładne. Bardzo fajne. Ja mówię do Piotrka, że jesteśmy dopiero w połowie tego jarmarku. Także jeszcze trochę do przejścia. <laughs> Naprawdę, jest przeogromny.
Zobaczcie, pierogi. Jakieś takie duże i małe. Także pierogi też możecie zjeść we Wrocławiu. Grzaniec i kiełbaska. Chłopska. I szyneczka tam jest.
Słonina. O, jaka pajda chleba. dziesięć zeta. I słoneczki wrocławskie. Możecie zebrać całą serię. Zobacz, Iza, jakie fajne wałki.
Ale fajne, z wzorkami.
Takie ciasta byśmy robili.
I ciekawe, jakie pierogi wyszły.
<laughs> Ale fajne były pierogi.
Widzimy już z daleka choinkę stojącą, która się nie świeci niestety. Dopiero będzie włączona drugiego grudnia, tak jak mówiłam. Pozostałe iluminacje świetlne także drugiego grudnia dopiero. Oczywiście z powodu oszczędzania prądu w tym roku. Ulala! <laughs> Ale pachnie. A tutaj nawet stoisko jest koreańskie. Proszę. Naleśnik z kimchi. Taka cena.
A tutaj gratka dla fanów motocyklistów.
Tutaj ten pan na Sylwestra rozgrzał publiczność w zeszłym roku. Naprawdę staliśmy w kole tutaj i śpiewaliśmy.
Tak, tak.
Fajnie grał. Więc pozdrawiamy pana. Byliśmy jak grałeś. <laughs> Tak. Tylko teraz jakoś jakby głos słabszy miał, nie? Taki przytłumiony jest.
No bo przez mikrofon śpiewał.
Mhm. Także w tamtym roku dał czadu. Jest choinka. Szkoda, że nie świeci teraz. Nie zobaczycie jej w całej okazałości, ale jest przeogromna, prawda? Jak się zapali, to dopiero będzie efekt. Fantastycznie. Tak rozmawiamy z Piotrkiem i uważamy, że choinka powinna świecić.
Tak, byłoby już nastrojowo. Brakuje tej choinki, że nie świeci.
Tak świątecznie było.
To... Tak, tak. Można było już zdjęcia porobić, bo jednak jest jeszcze miejsce, a tak, no szkoda.
No ale... No ale cóż, oszczędzają prąd. Nie wiem, czy to fajnie.
A tam taka oszczędność. Daliby ludziom trochę radości, a nie oszczędzali.
Akurat choinkę mogliby włączyć, pozostałe ok, ale jednak tutaj prosimy szybciej włączyć te oświetlenie. <laughs>
Dokładnie. No w zeszłym roku już żeśmy jechali takim czymś z chłopakami.
Zapytajcie się, jaki jest numer budki.
Może wejdziemy w środek.
Dobra, gorący kociołek nawet jest.
Czy idziemy tutaj, zobaczymy w środek. Gorący kociołek. O, tu jest ten piękny domek, gdzie można się napić grzańca. Pięknie.
A to zobacz, jakie zabawy dla dzieci są. Ale fajnie.
No.
No, zawsze to jak coś.
Maku ma sporo. Mm. Kiełbaski. Tak. Ale pachnie. Mm.
Czy, czy taki kawałek, czy mniejszy trochę?
Mniejsze od tego.
Tak, ale taką rolowaną z papryką. Pokażę, jak wygląda. Tyle?
Więcej? Pani którą stronę mi pokazuje?
No tą.
<laughs> Aha, tą. No to trochę więcej. Tyle. Mhm. O, będzie makowiec. Chłopaki się ucieszą. A pachnie.
To tą dupkę, to tą mniejszą dupeczkę.
To jest pasztet. Taki kawałeczek zaważył pół kilo, trzydzieści złotych. Wszystkie ciasta po pięćdziesiąt dziewięć złotych były. Ale widać, że jest dużo maku. <laughs> Więc zobaczymy, jak będzie smakować. Także makowiec kupiony. Będzie jakiś akcent świąteczny.
O, jakieś śliczne świeczki. Wypasione.
Oglądaliśmy wtedy Izabela i Piotra.
Mhm. No Piotr jest, nie mogę Izabeli znaleźć.
Izabela, Izabela gdzieś na górze. A, B, C, D, E, F, G. Jest tutaj.
O.
Jest Izabela. Stoisko wedla.
A tam na górze byliśmy w zeszłym roku.
Tak.
Tak, z Aleksandrusiem. Max nie był z nami na Sylwestra. Nie wiadomo, jak to będzie w tym roku, bo jeszcze planów nie mamy. Zobaczymy, czy z chłopakami. Raczej z Maxem nie, bo Max chyba jedzie ze swoją dziewczyną. Aleksandruś pewnie też będzie miał swoje plany, bo już duży, więc chyba spędzimy Sylwestra sami. A gdzie, to jeszcze <laughs> nie wiemy, a już musimy planować.
Chyba tak.
Wszystko się okaże.
No zobaczymy, może jakiś pomysł wpadnie dobry do głowy.
Oby.
Taki skrót tego wszystkiego.
Piotrek w tamtym roku na tej strzelnicy wygrał nagrodę. <laughs> Tak, wszystkie puszki zrzucił i wygrał nagrodę. <laughs> Także można, można, da się.
Można, da się.
I to Aleks się cieszył, bo to był ze Squid Game.
Tak.
No, fajnie.
Do tej pory go ma. <laughs>
Wpisałeś się na medal. <laughs> Ale pachnie, już bym zjadła ten makowiec. A ty?
Tak.
<laughs> Ty tak?
Poduszki, tak żeby pierze fruwało, bo wtedy pada śnieg na ziemię.
Pani zima.
Dziewczyna przez długi czas pomagała pracowicie pani
Dornenhecke, die das ganze Schloss überwucherte. Die Prinzessin hinter der Dornenhecke wurde im ganzen Land Dornröschen.
Chodź, idziemy. Po niemiecku.
Immer wieder wollten Prinzen zum Schloss vordringen.
Wybór jak w Zakopanem.
Ja słyszałam.
O, są kasztany. A co one takie tłuste? Mała porcja piętnaście, duża porcja dwadzieścia pięć.
Kupimy sobie kasztany. Mm. Oho, ho. Mamy kasztany. Staniemy sobie z boku i zjemy. Jeszcze się dymi. O, ostrość, żebym złapała. Proszę, jak wygląda. Obrany. Mm. Mm. Tak? Mam nadzieję, że to widać. Dobry. Niam, niam, niam. A pierwszy raz kasztany jedliśmy w Austrii. Pamiętasz? Nie pamiętasz? <laughs> Cofam. Pierwszy raz. Pierwszy raz ja jadłam kasztany w Austrii.
To pamiętam.
Mhm. Jak byłam na wycieczce.
To pamiętam.
Tak, a ty kiedy pierwszy raz jadłeś?
We Wrocławiu tutaj na rynku.
W Wrocławiu. <laughs> Tutaj. Tak. No widzicie. Piotrek jak tutaj.
Nie! Już?
Nie?
Nie, ty robiłeś w domu.
Nie? A, w domu pierwszy raz.
Tak, kupowałeś w Lidlu i robiłeś w domu te kasztany.
Tak, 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 tak.
To pierwszy raz wtedy jadłem.
Także pierwszy raz w domu Piotrek, ja w Austrii pierwszy raz, ale lubimy tutaj na jarmarku też zjeść kasztany. Tak się kojarzą jakoś z jarmarkiem teraz, nie?
Tak, tak, dokładnie.
Odkąd są, także fajnie. <laughs> Przejdziemy jeszcze w drugą stronę. Tu troszkę spokojniej. Piotrek niesie mojego makowca. <laughs> Ale ja taką miałam ochotę na makowca, że mówię, muszę kupić.
Zobaczcie, jaka ceramika ładna.
Karteczki i słodkości. Fajne kasztany. Zjedliśmy. Trochę mamy dla chłopaków. Ale lizaków.
Aha, tak, myślałby.
Raj lizaków. Nawet są Pokemony.
Znaczy wyczułam, że coś tam.
Popatrz, raj lizaków.
Widzę.
Malutka jestem i nie sięgałam.
Jejku, Pokemony są.
Ja nagrywam.
Co mówisz?
Ale co? Że fajne, ty.
O, fajne, nie? Naprawdę, dla dzieciaków rewelacja. <laughs> Super.
Taki do
<clears throat> Gdzie? Piotrek wypatrzył lizaki dla dorosłych.
Od osiemnastu lat.
O kurczę. I liżesz takiego. <laughs> Piotrek, pomyśl, takiego lizaka wypakować tak przy ciociach, babciach i innych.
O, to by było do...
Spod choinki tak wyciągasz takiego.
Ale to by było dobre, taka reakcja, takie wielkie zaczerwienienie, zaczerwienienie, cisza.
Tak, tak konspiracja by była, tak.
Ten...
Cisza. Wypakowuję na przykład Iza takiego lizaka. No kurde.
O nie, o, ale już siedziałem.
Ale hardcore. No, także piszcie, czy kupilibyście takiego lizaka, nie wiem, dziewczynie, żonie i pod choinkę dać.
To najlepiej na osiemnastkę takiego lizaka kupić.
Tak, ja myślę, że dzieciaki bardziej niż tak.
To dla żartów takiego.
Tak, a nie, pod choinkę nie. <laughs> Gdzie? Taki troszkę żenujący prezent, nie?
<laughs> No byłoby, ale to najlepiej tak z babciami oglądać, to tak ten...
I potem co? No i potem co? Siedzi przy stole i liże. <laughs>
<laughs> Oj, komedia na całego.
No to by było komedia. Chleby wielkie. Ogromny.
Ale patrz, teraz w Wrocławiu fajnie, bo w niedzielę można chleb kupić.
<laughs> Tak.
A tu jest wejście. Jarmark Bożonarodzeniowy.
Ale jest rzeczywiście dużo ciemniej. Nie świecą te drzewka.
No nie ma tego, tego nastroju jeszcze.
Tutaj. Normalnie te drzewka są oświetlone, jest tak jasno. A tym razem nie ma.
A kuda ty chodzisz, ty?
Na wiaderkach gra. Fajne, super. Też był w tamtym roku. Powoli kończymy, żegnamy się. Do następnego.
Mamy nadzieję, że było fajnie i że przyjedziecie do Wrocławia na Jarmark Bożonarodzeniowy.
Pa!
Pa!